Deskorolka uderza w beton z obrzydliwym trzaskiem, który odbija się echem przez dziedziniec Riverside High. Deska pęka na pół, podczas gdy koła kręcą się bezradnie w porannym powietrzu. I przez trzy uderzenia serca nikt się nie rusza. Potem Aria Phoenix podnosi głowę z miejsca, gdzie stoi, zastygła przy wejściu do stołówki, jej kasztanowe włosy łapią światło słońca, gdy szepcze odliczanie, które wszystko zmieni. Dex Ashford poprawia swoją kurtkę kapitana koszykówki z niedbałą arogancją. Przy wzroście sześć trzy stóp z perfekcyjnie ułożonymi czarnymi włosami i zimnymi brązowymi oczami, które sugerują, że okrucieństwo przychodzi naturalnie, reprezentuje wszystko, co toksyczne w przywileju w tej podmiejskiej szkole w Denver. Jego ojciec kontroluje decyzje Rady Miasta, podczas gdy jego matka przewodniczy Radzie Szkolnej, tworząc nietykalne środowisko, gdzie nękanie maskuje się jako utrzymanie hierarchii społecznej. Za nim Zane Collins trzyma telefon z wprawną efektywnością, już kalkulując, które platformy mediów społecznościowych wygenerują maksymalne zaangażowanie wirusowe z dzisiejszej porannej rozrywki. Blake Morrison trzaska kostkami w oczekiwaniu. Ups, przeciąga Dex, jego głos niesie się przez dziedziniec. Wygląda na to, że czyjaś zabawka się zepsuła. Może następnym razem pomyślisz dwa razy, zanim przyniesiesz dziecięcy sprzęt do prawdziwej szkoły, gdzie trenują prawdziwi sportowcy. Aria podchodzi do swojej zniszczonej deski z ruchami, które wydają się niemal czcigodne. Klękając obok pękniętego drewna, jej palce śledzą linię złamania z nieoczekiwaną ekspertyzą. To, co wydaje się standardową uczennicą po przeniesieniu, nosi się z subtelnymi sprzecznościami. Jej znoszone wansy pokazują wzorce uderzenia zgodne z zaawansowaną jazdą na deskorolce, podczas gdy jej workowate ubrania nie mogą ukryć atletycznej budowy kogoś, kto spędza poważny czas na kółkach. Najbardziej wymowne są jej ręce zrogowaciałe w konkretnych miejscach, które pochodzą tylko z lat trzymania grip tape. Luna Martinez obserwuje z pobliskiego wejścia do biblioteki. Jej ciemne oczy mrużą się, gdy rozpoznaje coś znajomego w reakcji swojej nowej przyjaciółki. Hej! Woła miękko Luna. W porządku tam? Mogę ci pomóc zgłosić to administracji, jeśli chcesz. Śmiech Dexa przecina wspierające słowa Luny jak łamiące szkło. Zgłosić co dokładnie? Wypadek? Biedna mała uczennicy po przeniesieniu nie może poradzić sobie z faktem, że jej cenna zabawka nie mogła przetrwać normalnego zużycia. Tłum zaczyna się formować z magnetycznym przyciąganiem, które zawsze generuje nastoletni dramat. Zayn dostosowuje kąt swojego telefonu, aby uchwycić optymalne oświetlenie, już komponując podpisy, które zmaksymalizują zaangażowanie.
Cisza Arii rozciąga się poza normalny czas reakcji, gdy kontynuuje badanie swojej zniszczonej deskorolki z kryminalistyczną precyzją, sprawdzając wyrównanie traków i uszkodzenia łożysk z techniczną wiedzą, którą rzadko posiadają przypadkowi jeźdźcy. Jej pozorny spokój staje się coraz bardziej niepokojący dla zgromadzonego tłumu, który spodziewał się łez lub natychmiastowej kapitulacji. Nawet się nie będziesz bronić? Naciska Dex, podchodząc bliżej. Po prostu będziesz tam siedzieć jak przestraszona mała myszka? Wzmianka o jej statusie po przeniesieniu wywołuje coś subtelnego, ale zauważalnego w postawie Arii. Jej ramiona prostują się nieznacznie, podczas gdy jej chwyt na złamanej desce przesuwa się w pozycję, która wygląda niemal ochronnie. Dyrektor Brooks wyłania się z budynku administracyjnego. Co się tu dzieje? Wszyscy muszą się natychmiast rozejść i iść na pierwsze lekcje. Dex zwraca się do dyrektora z wprawną niewinnością. Tylko próbowałem pomóc nowej dziewczynie zrozumieć kulturę szkolną, dyrektorze Brooks. Pomóc w jaki sposób dokładnie? Dyrektor Brooks P R. Odchodzi bliżej, jego doświadczone oko bierze pod uwagę zniszczoną deskorolkę i oczywistą dynamikę władzy. Panno Martinez, czy możesz wyjaśnić, co tu widzę? Luna waha się, pochwycona między lojalnością wobec swojej nowej przyjaciółki, a świadomością, że bezpośrednie wyzwanie Dexa może skutkować odwetem. Aria przyniosła swoją deskorolkę do szkoły. Była jakaś dyskusja o tym, czy to było właściwe, a potem deska została jakoś uszkodzona. Uszkodzona jak? Dyrektor Brooks klęka obok Arii, badając pękniętą deskę. To wygląda na uszkodzenie od uderzenia, nienormalne zużycie. Panno Phoenix, czy możesz mi powiedzieć, co się tutaj stało? Użycie jej nazwiska tworzy falę zainteresowania w zgromadzonym tłumie. Aria podnosi wzrok od swojej zniszczonej deski po raz pierwszy. To tylko deskorolka, mówi cicho, chociaż jej ton niesie podtony, które sugerują głębsze znaczenie. Rzeczy się łamią. Dyrektor Brooks studiuje jej twarz z rosnącym zainteresowaniem. Phoenix to niezwykłe nazwisko w tych stronach. Czy jesteś spokrewniona z kimś ze społeczności deskorolkowej? Dex wyczuwa szansę w jej oczywistym dyskomforcie. Och, czy mała uczennica po przeniesieniu jest zakłopotana swoimi rodzinnymi powiązaniami? W rzeczywistości, wtrąca dyrektor Brooks, nazwisko Phoenix niesie znaczną wagę w profesjonalnej deskorolce. Jeśli panna Phoenix jest spokrewniona z Ryanem Phoenixem, to mamy do czynienia z deskorolkową królewskością. Objawienie uderza w tłum jak prąd elektryczny. Legendarna pozycja Ryana Phoenixa w kulturze deskorolkowej oznacza, że jego nazwisko rodzinne niesie rozpoznanie, które rozciąga się daleko poza nastoletnie hierarchie społeczne.
Twarz Aryi blednie, gdy jej starannie skonstruowana anonimowość kruszone się w czasie rzeczywistym. Ryan Phoenix był przed waszymi czasami, kontynuuje dyrektor Brooks, ale piętnaście lat temu był najbardziej innowacyjnym street skaterem na świecie. Jeśli to jego córka, to niszczenie jej sprzętu to nie tylko nękanie, to jak wandalizm na fragmencie sportowej historii. Pewność siebie Dexa chwieje się, gdy przetwarza informacje, które rekontekstualizują jego cel z bezsilnej uczennicy po przeniesieniu na kogoś z potencjalnymi powiązaniami, których nie przewidział. Nie chcę tej uwagi, mówi w końcu Aria. Przyszłam tutaj, żeby być normalna, żeby być nikim szczególnym. Czy nie możemy po prostu zapomnieć, że to się stało? Za późno na to, wtrąca Blake z zwykłym okrucieństwem, gestykulując w kierunku licznych telefonów wciąż nagrywających. To już jest online, księżniczko. Lepiej przyzwyczaj się do bycia znowu sławną. Przypadkowa wzmianka o znowu sugeruje, że Blake posiada wiedzę o przeszłości Aryi, której inni nie mają. Luna przesuwa się bliżej swojej przyjaciółki z opiekuńczymi instynktami. Chodź, wychodźmy stąd, zanim będzie gorzej. Ale Dex blokuje im drogę z odnowioną agresją. Nikt nigdzie nie idzie, dopóki mała księżniczka tatusia nie wyjaśni, dlaczego okłamywała wszystkich o tym, kim naprawdę jest. Nie okłamałam nikogo, odpowiada Aria. Po prostu próbuję uczęszczać do szkoły jak wszyscy inni. Bo przywilej tak nie działa, warczy Dex. Jego maska cywilizowanego zachowania w końcu spada. Nie możesz wpaść do naszej szkoły ze swoimi sławnymi rodzinnymi powiązaniami i udawać, że jesteś jakąś niewinną ofiarą. Dyrektor Brooks próbuje odzyskać kontrolę, ale energia tłumu przeszła poza administracyjne zarządzanie. Poranne słońce wspina się wyżej, gdy dzwonki pierwszej lekcji dzwonią przez kampus, ale nikt nie rusza w kierunku przypisanych sal lekcyjnych. Aria wstaje powoli, wciąż ściskając swoją złamaną deskorolkę białymi kostkami. Jej zielone oczy skanują twarze otaczające ją, kalkulując drogi ucieczki i poziomy zagrożenia. Chcesz wiedzieć o przywileju? Pyta, jej głos nabiera siły, gdy gniew zaczyna zastępować strach. Chcesz wiedzieć, jak to jest być córką Ryana Phoenixa? Pozwól, że cię wykształcę o tym, co to naprawdę znaczy. Zmiana w jej tonie tworzy natychmiastowe napięcie, gdy nawet dyrektor Brooks rozpoznaje, że coś fundamentalnego się zmieniło. Dex uśmiecha się z oczekiwaniem. To powinno być dobre. Opowiedz nam o swoim ciężkim życiu dorastania ze sławnym ojcem i nieograniczonymi możliwościami deskorolki.
Mój ojciec zginął w wypadku na desce, gdy miałam dwanaście lat, mówi Aria ze śmiertelnym spokojem. Spędziłam pięć lat próbując uciec od cienia jego spuścizny, próbując zbudować własną tożsamość, oddzielną od oczekiwań i porównań, które podążają za jego imieniem wszędzie, gdzie idę. Objawienie uderza jak fizyczny cios, uciszając nawet najbardziej entuzjastycznych komentatorów mediów społecznościowych. Opiekuńcze instynkty Luny intensyfikują się, gdy rozpoznaje ból w głosie swojej przyjaciółki, rozumiejąc po raz pierwszy, dlaczego Aria była tak tajemnicza odnośnie swojej przeszłości. Ale Dex, napędzany momentum i niechętny do uznania powagi tego, co wywołał, naciska dalej. Buu! Więc tatuś nie żyje, a ty utknęłaś z jego reputacją. To nie daje ci prawa do okłamywania ludzi. Reakcja tłumu na jego bezduszność tworzy słyszalne westchnienia, gdy nawet jego zwolennicy rozpoznają, że przekroczył granice podstawowej ludzkiej przyzwoitości. Chwyt Arii na jej złamanej deskorolce zaciska się, gdy słowa Dexa wywołują wspomnienia i emocje, które spędziła lata próbując przetworzyć. Kombinacja publicznego upokorzenia, ujawnienia traumy rodzinnej i ciągłej agresji tworzy doskonałą burzę psychologicznej presji. Wystarczy, rozkazuje dyrektor Brooks. Panie Ashford, idziesz ze mną omówić odpowiednie konsekwencje swojego zachowania. Ale interwencja przychodzi za późno, gdy emocjonalna powściągliwość Aryi w końcu osiąga punkt przełamania. Dziewczyna, która spędziła miesiące ukrywając swoje umiejętności, transformuje się przed oczami tłumu w coś, co niesie echa legendarnej deskorolkowej spuścizny zmieszanej z osobistym bólem i słusznym gniewem. Transformacja dzieje się w przestrzeni między uderzeniami serca. Aria Phoenix przestaje być cichą uczennicą po przeniesieniu i staje się czymś zupełnie innym, czymś, co niesie genetyczną pamięć legendy deskorolki, która na nowo zdefiniowała to, co ludzie mogą osiągnąć na czterech kółkach. Popełniłeś jeden błąd, mówi Aria. Jej głos nosi nową jakość, która sprawia, że kilku uczniów instynktownie cofa się o krok. Założyłeś, że jestem bezradna. Dex otwiera usta, aby dostarczyć kolejną okrutną odpowiedź, ale słowa nigdy nie przychodzą. Złamana deska deskorolki porusza się przez powietrze z chirurgiczną precyzją, postrzępiony brzeg łączy się z jego doskonałym nosem w uderzeniu, które generuje obrzydliwy trzask słyszalny przez cały dziedziniec. Krew rozpryskuje się na jego koszulce kapitana koszykówki, gdy potyka się do tyłu. Blake Morrison rzuca się do przodu tylko po to, aby znaleźć się na drugim końcu manewru obracania deski, który łapie go w goleń z wystarczającą siłą, żeby upaść na kolana. Zane Collins próbuje utrzymać kąt filmowania, cofając się, ale nie docenia zasięgu kogoś, kto rozumie dźwignię i pęd.
Zespół traków łączy się z jego ręką trzymającą telefon, wysyłając urządzenie wirujące przez poranne powietrze, aby roztrzaskać się o betonowe schody. Cała sekwencja trwa mniej niż dziesięć sekund, ale choreografia wykazuje techniczną biegłość, która przekracza normalną samoobronę w coś zbliżającego się do artystycznej ekspresji. Nikt się nie ruszaj, rozkazuje Aria, utrzymując swoją pozycję ze złamaną deską gotową do dodatkowych uderzeń. Przyszłam tutaj, żeby być niewidzialna, żeby przejść przez liceum bez dramatu. Ale nie mogliście zostawić mnie w spokoju. Musieliście pchać i pchać, aż złamaliście jedyną rzecz, która mi została po moim ojcu. Jej głos pęka lekko na ostatnim słowie, ujawniając emocjonalny rdzeń pod demonstracją fizycznej dominacji. Panno Phoenix, dyrektor Brooks podchodzi ostrożnie. Muszę, żebyś odłożyła deskorolkę, abyśmy mogli spokojnie omówić tę sytuację. Omówić co dokładnie? Śmiech Aryi niesie gorzkie krawędzie. Jak twój złoty chłopiec systematycznie mnie terroryzował przez tygodnie, podczas gdy twoja administracja nic nie robiła, jak niszczenie ostatniego prezentu mojego ojca to tylko chłopcy są chłopcami? Luna znajduje swój głos pomimo szoku. Ma rację. Obserwowałam, jak ją dręczyli każdego dnia przez trzy tygodnie. Nikt nic nie zrobił. Inne głosy zaczynają wyłaniać się z tłumu, gdy świadkowie przezwyciężają swoją początkową paraliż. Zapędzili ją w kozi róg w bibliotece w zeszły wtorek. Zmuszali ją do jedzenia obiadu samej, rozpowszechniając plotki. Dex rozpoczął tę historię o tym, że jej ojciec jest w więzieniu. Syreny alarmowe wyją w oddali, gdy ktoś zadzwonił pod dziewięćset jedenaście podczas konfrontacji. Aria słyszy zbliżające się syreny i rozpoznaje, że jej okno kontroli szybko się zamyka. Chcecie wiedzieć o córce Ryana Phoenixa? Pyta tłum. Chcecie zrozumieć, co ta spuścizna faktycznie oznacza? Pozycjonuje swoją złamaną deskorolkę do jednej ostatecznej demonstracji, używając pękniętej deski do wykonania manual balance, który powinien być niemożliwy przy uszkodzeniu strukturalnym. Tłum obserwuje z fascynacją, gdy utrzymuje doskonałą równowagę na uszkodzonym sprzęcie. Mój ojciec zrewolucjonizował deskorolkę, ponieważ rozumiał, że deski to nie tylko zabawki lub transport, wyjaśnia Aria, utrzymując swoją niemożliwą równowagę. To rozszerzenia ludzkiego potencjału. Przekształcają zwykłych ludzi w artystów, którzy malują pędem i grawitacją. Radiowozy policyjne docierają do głównego wejścia szkoły dokładnie w momencie, gdy Aria kończy swoją demonstrację równowagi i zeskakuje z płynną gracją. Oficer Janet Rodriguez wyłania się z prowadzącego radiowozu. Wszyscy muszą się cofnąć i stworzyć przestrzeń. Personel medyczny potrzebuje natychmiastowego dostępu do poszkodowanych.
Panno, muszę, żebyś położyła tę deskorolkę na ziemi i odeszła od niej, instruuje jasno oficer Rodriguez. Nikt jeszcze nie ma kłota. Potów, ale potrzebuje współpracy wszystkich. Aria wykonuje powoli, kładąc złamaną deskę swojego ojca na betonie z oczywistą niechęcią i emocjonalną trudnością. Oficerze, to wydaje się być przypadek samoobrony po systematycznym nękaniu, wyjaśnia dyrektor Brooks. Poszkodowani uczniowie byli głównymi agresorami w trwającej sytuacji zastraszania. To śledczy mają ustalić, odpowiada profesjonalnie oficer Rodriguez. Teraz potrzebuje zeznań od wszystkich, którzy byli świadkami fizycznej konfrontacji. Zayn próbuje odzyskać swój roztrzaskany telefon, mając nadzieję na ocalenie dowodów wideo. Wideo jest kopii zapasowej w chmurze, przyznaje niechętnie. Wszystko jest automatycznie przesyłane w czasie rzeczywistym. Techniczni ratownicy medyczni pracują nad urazami twarzy Dexa, oceniając uszkodzenia nogi Blake'a. Doktor Elizabeth Chen, szkolna doradczyni kryzysowa, przybywa, gdy wiadomość o incydencie się rozprzestrzenia. Aria, rozumiem, że to był przytłaczający ranek. Chciałabyś porozmawiać prywatnie o tym, co doprowadziło do tej sytuacji? Chciałam tylko cicho skończyć liceum, odpowiada Aria, jej głos w końcu pokazuje wyczerpanie i wrażliwość. Nie chciałam, żeby ktokolwiek wiedział, kim był mój ojciec lub co mu się stało. Chciałam tylko być normalna. Oficer Rodriguez kończy swoje wstępne wywiady ze świadkami. Panno Phoenix, na podstawie zeznań świadków i dostępnych dowodów nie będziesz w tym czasie stawiać zarzutów. Jednak musisz złożyć formalne oświadczenie dla naszego dochodzenia. Prawne oczyszczenie zapewnia natychmiastową ulgę, ale Aria rozpoznaje, że społeczne konsekwencje rozciągną się daleko poza wyniki wymiaru sprawiedliwości karnej. Więc co się teraz dzieje? Pyta cicho Luna. Aria rozgląda się po rozchodzącym tłumie, zauważając smartfony wciąż nagrywające, szeptane rozmowy, oczywistą fascynację. Teraz przestaję uciekać od tego, kim jestem. Nie mogę się już ukrywać. Może czas dowiedzieć się, co oznacza bycie córką Ryana Phoenixa w prawdziwym świecie. Dwie godziny później, siedząc w gabinecie doktor Chen z Luną, zapewniającą wsparcie moralne, Aria otrzymuje telefon, który znowu wszystko zmienia. Dzwoniący identyfikuje się jako Tony Martinez, dyrektor Phoenix Skate Company. Projekty sprzętu twojego ojca wciąż wpływają na nowoczesną konstrukcję deskorolek, wyjaśnia Tony przez głośnik. Firma, którą założył przed swoim wypadkiem, czeka siedemnaście lat na jego spadkobiercę, aby rościć sobie prawo do dziedzictwa. Dzisiejsze wideo sugeruje, że jesteś gotowa do kontynuowania jego wizji. Objawienie, że spuścizna jej ojca obejmuje namacalne aktywa biznesowe, a nie tylko emocjonalny ciężar, tworzy możliwości, których nigdy nie wyobrażała.
Jest coś jeszcze, kontynuuje Tony. Fundacja Phoenix zapewnia stypendia dla młodzieży z ubogich środowisk zainteresowanej edukacją w sportach ekstremalnych. Twój ojciec ustanowił fundusze specjalnie zaprojektowane, aby pomóc dzieciom, które stawiają czoła rodzajowi systematycznej dyskryminacji, której doświadczyłaś dzisiaj. Potrzebuję czasu do namysłu, odpowiada ostrożnie Aria, chociaż jej głos niesie zainteresowanie, które nie było obecne podczas wcześniejszych rozmów. Dzisiaj wszystko się zmieniło. Nie jestem pewna, kim już jestem, ani kim chcę się stać. Weź tyle czasu, ile potrzebujesz, odpowiada ze zrozumieniem Tony. Fundacja czekała siedemnaście lat, możemy czekać dłużej, jeśli to konieczne. Ale pamiętaj, wizja twojego ojca dotyczyła wzmocnienia młodych ludzi do pokonywania przeszkód i osiągania swojego potencjału pomimo systemowych barier. Po zakończeniu rozmowy siedzą w zamyślonej ciszy, gdy popołudniowe światło słońca wpływa przez okna gabinetu doktor Chen. Czasami rzeczy, od których uciekamy, okazują się być dokładnie tym, co musimy objąć, żeby nastąpiło uzdrowienie, obserwuje delikatnie doktor Chen. Spuścizna twojego ojca nie musi być ciężarem, jeśli przekształcisz ją w cel. Przez okno widzą uczniów na dziedzińcu próbujących sztuczek deskorolkowych z amatorskimi deskami i zupełnym brakiem właściwej techniki. Wygląda na to, że coś zaczęłaś, obserwuje Luna z rozbawieniem. Połowa szkoły nagle interesuje się jazdą na deskorolce. Aria obserwuje niezgrabne próby z mieszaniną grozy i czułości, rozpoznając niebezpieczną technikę, która może skutkować poważnymi obrażeniami. Może to jest miejsce, od którego zaczynam, rozmyśla w zamyśleniu. Uczenie ludzi bezpiecznej jazdy na desce, zanim skrzywdzą się próbując naśladować to, co widzieli w wirusowych wideo. Tego wieczoru, stojąc w warsztacie garaży swojej rodziny, otoczona zachowanym sprzętem deskorolkowym ojca i niedokończonymi projektami, Aria podejmuje decyzję, która określi jej przyszłą trajektorię. Wybiera jedną z vintage desek swojego ojca, właściwie skonstruowaną i zaprojektowaną do poważnej jazdy, i zaczyna przygotowywać się na jutrzejszy powrót do szkoły z zupełnie innym podejściem do swojej tożsamości. Jej telefon brzęczy wiadomością tekstową z nieznanego numeru. Widziałam wideo, tata byłby dumny. Witaj z powrotem w rodzinnym biznesie. Elena Phoenix Rodriguez, twoja kuzynka z Kalifornii. Zadzwoń do mnie, gdy będziesz gotowa dowiedzieć się o operacjach, o których nigdy nie wiedziałaś. Objawienie, że członkowie dalszej rodziny monitorowali jej sytuację z dystansu, tworzy nowe zrozumienie sieci wsparcia i zasobów, które istnieją poza jej bezpośrednią świadomością.
Jutro przyniesie ciągłą uwagę, trwającą społeczną adaptację i decyzję o tym, jak zbalansować odziedziczoną spuściznę z rozwojem niezależnej tożsamości. Ale tej nocy, po raz pierwszy od śmierci ojca, Aria Phoenix czuje się połączona z czymś większym niż żal i strach. Stojąc w drzwiach warsztatu swojego ojca, wyróżniona na tle oświetlenia garażu, które oświetla dziesięciolecia innowacji deskorolkowych i kreatywnej ekspresji, Aria w końcu rozumie, że niektóre spuścizny nie są ciężarami do ucieczki, ale prezentami do ostrożnego rozpakowania i hojnego dzielenia się ze społecznościami, które potrzebują inspiracji i przywództwa. Prawdziwy test zaczyna się teraz. Przekształcenie wirusowego momentu obrony przed przemocą w zrównoważoną platformę dla pozytywnej zmiany, która rozszerza misję jej ojca na nowe pokolenia młodych ludzi, którzy zasługują na możliwości pokonania przeszkód i osiągnięcia potencjału pomimo systemowych barier zaprojektowanych w celu ograniczenia ich sukcesu.